Usuwanie konta w Outlook Live. Uruchom przeglądarkę Internet Explorer. W polu adresu wpisz www.outlook.com/ECP. Zatwierdź wybór klawiszem Enter. Zaloguj się, używając konta administratora, które zdefiniowałeś podczas rejestracji w usługach Live@edu. Na liście użytkowników zaznacz użytkownika, którego chcesz usunąć. W naszym przykładowym przypadku jest to Jan Kowalski. Kliknij przycisk oznaczony symbolem X. Uwaga! Usunięcie skrzynki pocztowej spowoduje wykasowanie jej zawartości oraz zmianę nazwy identyfikatora Windows Live. W efekcie użytkownik straci możliwość logowania się przy użyciu tego identyfikatora. Czy na pewno chcesz usunąć skrzynkę pocztową Jan Kowalski? Operację potwierdzamy, klikając przycisk Tak.